Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu. Witamy właściwie. Dzisiaj zajmujemy się konkretnie już kuchnią. W poprzednim filmie pokazywałam Wam mniej więcej, jak to wygląda i teraz Wam wstawię nagrania, które chyba Zygmunt nagrywał. Nagrywałeś coś z kuchni, <laughs> jak to wyglądało? Tutaj jak robiłeś?
Tak.
No właśnie, więc teraz możecie sobie zobaczyć taki przeskok, jak wyglądało to pomieszczenie, w którym aktualnie się znajduję, jeszcze tak naprawdę niespełna półtorej tygodnia temu.
Tutaj jest kuchnia. Dzisiaj będę tutaj pracował. Jak widać, jest tak samo mnóstwo rzeczy do zrobienia. Ok, z kuchni wszystko wyrzucone. Możemy przechodzić do dalszych działań.
Jak mogliście zobaczyć, to pomieszczenie wyglądało strasznie. Począwszy od ścian, skończywszy na podłodze. No i teraz już zbliżamy się do takiego momentu, że zaczyna to pomału wyglądać no, dość dobrze, można powiedzieć, i da się przede wszystkim funkcjonować. Oczywiście do wykończonej kuchni jeszcze daleka droga, dlatego że musimy po pierwsze dokupić kilka rzeczy, a po drugie musimy przede wszystkim to zrobić, typu na przykład jakieś kafle między meblami, ale to wszystko będę Wam na bieżąco pokazywać. A na tą chwilę wygląda to w ten sposób. Mamy podłogę, zdecydowaliśmy się ostatecznie na panele w kuchni, dlatego że przede wszystkim było to najszybsze rozwiązanie na teraz. No i też takie dla nas najbardziej, najprzyjemniejsze, powiedzmy. Ja nie do końca jestem fanką kafli w łazience, z tego względu, że chyba że mamy ogrzewanie podłogowe, to wtedy ewentualnie tak, ale w przeciwnym wypadku wygrywają u mnie panele. No i tutaj wygląda to w ten sposób. To jest, słuchajcie, zmywarka jeszcze bez zabudowy. Tego blatu nie będzie. Zyga właśnie teraz poszedł mierzyć nowy blat, docinać. Ta kuchenka to jest w ogóle ciekawostka, kuchenka, która tutaj stała, która była w tym domu i ona jest kuchenką gazową. Na tą chwilę ją tylko przyłożyliśmy też prowizorycznie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No a jeżeli nie będzie ok, to po prostu przywieziemy naszą. Tam na tą chwilę stanęła nasza lodówka i chyba też tak zostanie w tym miejscu. Tutaj są szafki dolne porozkładane. Jeszcze będą szafki na górze, właśnie między szafkami coś, jakieś półeczki. Tutaj będzie stolik okrągły. No, pokazuję Wam taki chaos. Wiem, że jest to totalnie nieinstagramowe i mało przyjemne dla oka, bo tu leży jakaś szmata, tutaj miska, tu coś, ale no tak wygląda rzeczywistość. Słuchajcie, także niczego nie zakłamujemy. Na środku oczywiście bujaczek Julianki, żeby mogła tutaj jednak z nami być, a żebyśmy mieli wolne ręce co jakiś czas. O proszę, nawet na podłodze znalazła się kawa.
A tutaj mamy małą Juliankę, która śpi w łóżeczku i powiem Wam szczerze, że to jest ogromny sukces, dlatego że przez ostatnie 2 miesiące Julianka w ogóle nie była odkładalna na drzemki, a tutaj bardzo proszę, śpi w łóżeczku, włączyliśmy nianię i... O Jezu, się wystraszyłam. I jest nawet Bąbel, który się załapał na to nagranie. Bąbel też jest szczęśliwy chyba z nowego domku.
Od samego rana w ogrodzie siedzi. Jak mu się znudzi, to zaczyna drapać w drzwi, że chce do domu, idzie jeść, a potem z powrotem do ogrodu.
Tak.
Albo na kanapę.
Ten sufit, bo tutaj od razu przeskoczyłam, ta lampa też jest na razie zawieszona prowizorycznie. Ten sufit, tutaj były <laughs> kasetony obrzydliwe, które pościągaliśmy, on teraz jest odrapany, no i też go trzeba będzie zrobić. Ale wszystko powoli, na spokojnie. Niestety takie prace muszą potrwać, ważne, że przesuwamy się do przodu. Więc tak, my teraz ogarniemy śniadanie, bo jesteśmy mega głodni, korzystamy jeszcze z tego, że Julianka jest na drzemce. I dzisiaj też czeka nas, co nas czeka? Wizyta w sklepie meblowym i w kilku innych miejscach. I działamy dalej z kuchnią. Co, Bombito? Ty już zjadłeś? Piesek zjadł, tak? Całe? Pokaż, czy całe zjadłeś. Zjadłeś całe. Swoją drogą patrzcie, jaka ta podłoga jest obrzydliwa i identyczna była właśnie w kuchni. I tej też nie będzie, także spokojnie. Na tą chwilę tutaj w ogóle jest jeden wielki <laughs> chaos. Ładny jest ten blat, tylko te szafki trzeba dać do tyłu, cofnąć trochę.
Nie, mówiłem, że to ma być ten.
Ale nie, właśnie jednak nie, nie.
Przeproś.
Nie.
Przeproś. Ja mówiłem, że muszą być schowane.
Nie. Dobra, spróbuję schować, zobaczymy. Dobra, no zobaczymy.
Może jakieś oko?
Wydarzył się sukces, dlatego że Julianka jest w łóżeczku, jest monitor włączony oddechu oczywiście na łóżeczku i jest kamerka. Także ja mam wolne ręce i mogę tutaj poukładać trochę rzeczy w szafkach. Na razie są te szafki tylko dolne. Tutaj jest rozpierdziel po prostu i będę układała już pomału jakieś rzeczy do tych dolnych szafek. Zaczęłam sobie układać tutaj już pomału rzeczy w szufladach. Na razie jest zapełniona ta szuflada z jedzeniem takim spożywczym. Tutaj z kolei ułożone są na tą chwilę tylko pojedyncze talerze, miski, bo one tutaj nie będą. Tam też szklanki, kubki, ale czekam na przywieszenie tych górnych szafek, bo to tam będzie.
Tutaj też są garnki już. Także no pomału się odgruzowujemy, odkopujemy z tych rzeczy, ale wciąż jest tutaj ich naprawdę bardzo dużo. No tylko żeby właśnie wszystko poukładać, potrzebuję zdecydowanie tych górnych szafek, bo nie mam gdzie po prostu wkładać tych rzeczy. Aktualnie jest Thermomix, jest tutaj też blat, ale na razie jeszcze bez tej dziury na zlew, dopiero Zga będzie to wycinał. I słuchajcie, okazało się, że na panel do zmywarki musimy czekać 3 tygodnie. Także trochę sobie poczekamy, no ale to nic. Właśnie dzisiaj rano go zamówiłam, no więc na razie będzie to wyglądało tak, beznadziejnie, ale trudno, nie ma wyjścia. Dziewczynka moja śliczna mnie wołała. Znudziło się pod karuzelą, rozumiem, już zabieram pannicę. W warunkach takich, jakie są, muszę zrobić, słuchajcie, obiad i używam mięsa z mięsnej paczki, która właśnie ostatnio do nas przyszła. I powiem Wam szczerze, że od jakiegoś czasu już jemy to mięso i specjalnie nie chciałam Wam mówić wcześniej o nim zbyt dużo, ale teraz już śmiało mogę powiedzieć. Mięsna paczka dostarcza nam szeroką ofertę różnego rodzaju mięs, wyłącznie z ekologicznych polskich gospodarstw, a nie z chowu przemysłowego, co dla mnie jest osobiście, dla nas właściwie niezwykle istotne. Jesteśmy pod wrażeniem tej jakości. Mięsa są nieporównywalnie lepsze niż te, które możemy dostać w lokalnych sklepach, już nie mówiąc o marketach. Co ważne, boksy przychodzą do nas zupełnie zabezpieczone. Mamy pewność, że mięso dojdzie zamrożone, dlatego że jest zabezpieczone z między innymi suchym lodem. Przykładowo tutaj kurczak, którego kroiłam na obiad, słuchajcie, nie miał absolutnie żadnych zbędnych elementów, które trzeba było wykrawać. Ja z mojego miejsca szczerze Wam to polecam i z moim kodem, który wyświetla się Wam tutaj na ekranie, macie 10% zniżki na pierwszą paczkę, także uważam, że warto skorzystać, warto wypróbować, myślę, że się na pewno nie zawiedziecie. Ja znowu na spacerze z małą, która ma drzemkę i powiem Wam szczerze, że mega się cieszę z tego, że po prostu ona nauczyła się spać w wózku. Powiem Wam szczerze, że był to problem, dlatego że ja nie mogłam za bardzo wyjść z małą na spacer wcześniej. Ona w wózku spać za bardzo nie chciała. W łóżeczku też nie, więc po prostu nie chciała się jakby dać odłożyć. No a jak była aktywna, to też nie do końca chciała leżeć, bo miała ten już etap, że była ciekawa wszystkiego. Także naprawdę od kilku dni mam zupełnie inny komfort spacerów z Julianką i mogę w końcu powiedzieć, że jest to dla mnie serio przyjemne. Śmiesznie, bo oczywiście ja ubrałam Juliankę w Engela, a mijam ludzi, którzy są ubrani nawet w krótki <laughs> rękaw. I ja naprawdę nie wiem, jak mam ją ubierać, jeszcze raz to powtarzam, ale niby świeci słońce, ale jest, słuchajcie, tak zimny wiatr, że ja mam na sobie bluzę i mi jest naprawdę zimno.
Chodzę sobie już tutaj dokładnie drugą godzinę po okolicy i powiem Wam, że jest naprawdę przepięknie. To jest to, czego mi brakowało właśnie tam, gdzie mieszkaliśmy wcześniej, czyli w mieście. Mimo że my nie mieszkaliśmy tak ściśle w centrum, to mimo wszystko ja miałam tam problem z chodzeniem na spacery. Po pierwsze, nie chodziłam, bo tak jak mówiłam wcześniej, Julianka nie lubiła po prostu wózka, ale jak już wyszłam, to problem też był taki, że było naokoło za dużo dźwięków, które wybudzały Juliankę. Tak tutaj naprawdę jest cisza, spokój. Wcześniej mogliście tylko słyszeć pociąg, bo tam gdzieś są tory kolejowe i co jakiś czas jeździ pociąg i po prostu trąbi, jak jest zamknięty przejazd kolejowy. A poza tym naprawdę jest tutaj błoga, błoga cisza i mega to doceniam w tym momencie. Cieszę się, że nasze spacery mogą w końcu wyglądać, że tak powiem, normalnie. Właśnie tak jak sobie zawsze gdzieś tam wyobrażałam, wizualizowałam. Jeszcze nawet jak byłam w ciąży, że będę sobie chodziła na spacery, no i w końcu ta wizja gdzieś tam się spełnia. Ona już śpi półtorej godziny i nawet nie macie pojęcia, jaka ja jestem <laughs> szczęśliwa z tego powodu, że Julianka w końcu daje się odłożyć, czy to do wózka, czy do łóżeczka. Naprawdę wow. A mało tego, że się daje odłożyć. Dzisiaj na przykład wyszłam z nią na spacer i ona sama zasnęła w wózku. Nie musiałam jej usypiać, nic nie musiałam robić. Po prostu włożyłam jej smoczek do buzi i sobie patrzyła, patrzyła, aż w końcu zasnęła. Dodatkowo też chciałam powiedzieć, bo wspominałam jakiś czas temu, że chodzimy z małą do osteopaty. I ostatnio widziałam taki komentarz, jedna z Was prosiła, abym dała jakiś update, właśnie powiedziała, jak nam się ta wizyta sprawdziła, co nam to daje, czy jesteśmy zadowoleni i tak dalej. No i już mówię, jeżeli zastanawiacie się nad wizytą u osteopaty ze swoim dzieckiem, to nie zastanawiajcie się dłużej, po prostu idźcie. Ale znajdźcie dobrego osteopatę. Pierwsze, byliśmy u kobiety, która ma naprawdę bardzo dobre opinie w naszym mieście. No i początkowo też byliśmy bardzo zadowoleni. Po pierwszej wizycie wyszliśmy naprawdę oczarowani. Wydawało nam się, taka była prawda zresztą, że bardzo pomogła w tym pierwszym momencie Juliance z napięciami żuchwy. Ale później kolejna wizyta była już taka... Odnieśliśmy po prostu wrażenie, że nic więcej już nam to nie daje. No i poszukaliśmy dalej. Z polecenia w sumie mojej siostry pojechaliśmy do osteopaty do Katowic, który okazał się naprawdę strzałem w dziesiątkę i to, jak on nam pomógł i dalej pomaga z Julianką, to jest nieocenione i warte każdych pieniędzy. Dosłownie, przyrzekam, ja widziałam podczas tej wizyty, jak wszystkie napięcia puszczają Juliance i w tym momencie, po dwóch wizytach u niego, ja mam nie to dziecko, dosłownie. I mało tego, jeszcze czeka nas tylko jedna wizyta, bo on tak ją pięknie wyprowadził w ciągu dwóch wizyt. Na dwóch wizytach poradził sobie, słuchajcie, z refluksem, z bólami brzuszka, z asymetrią I z napięciem mięśniowym jednej strony. Także naprawdę wow. Jeżeli szukacie dobrego osteopaty właśnie w Katowicach, to mogę Wam polecić. Możecie do mnie napisać na Instagramie i dam Wam znać, co to jest za osteopata, bo nam dosłownie uratował nasze noce i nasze dni, bo patrzeć na cierpienie takiego maluszka jest straszne. Ja wiedziałam, że ją boli brzuszek i bardzo liczyłam, że właśnie on coś z tym, coś na to poradzi. No i miałam rację, udało się, także chętnie podzielę się tym również z Wami. Może akurat Wam też pomoże. Dzisiaj robimy takie małe prace ogrodowe, kosiliśmy trawę i tak dalej, także Bąbel ma cały dzień na zewnątrz, jest przeszczęśliwy ze swoim kółeczkiem. I ona dalej śpi, wyobraźcie sobie, już teraz się zaczyna trochę kręcić, ale no naprawdę dzieciątko się pospało na świeżym powietrzu. Bąbuś, zabierz to kółko. Nie rzucę ci. Nie, ono jest brudne. Weź to kółko.